Film opowiada historię dwunastoletniego Trevora McKinneya, który dostaje nietypowe zadanie od swojego nauczyciela. Projekt brzmi prosto: wymyślić sposób na to, jak zmienić świat. Nazywam się Piotr Cygan i witam Cię w podcaście Czas na Życie Marzeń. Głęboko wierzę, że to, co potrafimy sobie wymarzyć, jest dla nas osiągalne. Co najważniejsze, bez względu na okoliczności, marzeń nikt nie może nam odebrać. Naszym życiowym zadaniem jest obudzić się i uczynić je rzeczywistością. Spójrz więc na swoje życie inaczej, jak gdyby najlepsze miało się dopiero wydarzyć. Twoja podróż pełna inspirujących tematów i wywiadów zaczyna się teraz. Witaj w czterdziestym ósmym odcinku podcastu Czas na Życie Marzeń. Podcast Czas na Życie Marzeń to taki szczególny podcast, który mówi o życiu wyższej jakości. Ja rozumiem e, życie wyższej jakości jako życie świadome, celowe i znaczące. Jeżeli chcesz poeksplorować na ten temat więcej, zachęcam Cię do przejrzenia poprzednich odcinków, jest ich czterdzieści siedem. Tam znajdziesz wiele odpowiedzi w zakresie tego, co oznacza dla mnie to życie jakości w szczegółach. Dzisiaj w kontekście życia świadomego, w obszarze życia świadomego, chciałbym zabrać Cię w podróż śladami emocji, śladami refleksji i śladami inspiracji, którą proponuje filmoterapia. Mówiąc prosto i obrazowo, oglądanie filmów z głębszym przesłaniem. A na tapetę bierzemy film, który zrobił na mnie przed laty ogromne wrażenie. Podaj dalej albo Pay It Forward, w którym główne role grają Kevin, Kevin Spacey, e, Helen Hunt i Haley Joel Osment. Dlaczego ten film warto obejrzeć? Dlaczego ten film warto obejrzeć między świętami? Zaraz się przekonasz. Czym jest filmoterapia i jak może wpłynąć na Twoje życie? Filmoterapię można nazwać metodą rozwoju osobistego, która polega na oglądaniu filmów w sposób bardziej świadomy niż z reguły, szukając w nich innej perspektywy lub odnosząc ich treść do swojego życia. Czy to znaczy, że nawet Obcy, ósmy pasażer Nostromo, kultowy horror science fiction można odnieść do swojego życia? W pewnym stopniu tak. Nawet jeśli fabuła wydaje się całkowicie oderwana od znanej rzeczywistości, filmy mają w sobie moc poruszania emocji.
Możesz obserwować, co czujesz w danej chwili, wyobrażać sobie, jak postąpił, jak postąpiłbyś na miejscu bohatera i zastanowić się, co mówi to o tobie. Filmy pozwalają spojrzeć na świat z innej perspektywy i jednocześnie lepiej zrozumieć siebie. Często stawiają przed nami trudne pytania, które zmuszają do refleksji. Szczególnie cenną wskazówkę mogą dać Twoje emocje podczas seansu, to jak reagujesz na różne sytuacje i postacie. Dzięki filmoterapii możesz odkrywać swoje potrzeby, radzić sobie z trudnymi emocjami albo po prostu poszerzać swoje horyzonty, jednocześnie robiąc coś przyjemnego, bo kto nie lubi oglądać filmów. W świątecznej atmosferze, gdy masz więcej czasu dla siebie, oglądanie filmów takich jak Podaj dalej może być idealnym sposobem, by zatrzymać się na chwilę i zastanowić nad tym, co naprawdę jest ważne. Film opowiada historię dwunastoletniego Trevora McKinneya, który dostaje nietypowe zadanie od swojego nauczyciela. Projekt brzmi prosto: wymyślić sposób na to, jak zmienić świat. Trevor wpada na genialny pomysł, który można nazwać wdzięcznością dwa zero. Zamiast odwdzięczać się za przysługi, każda osoba miałaby zrobić trzy dobre uczynki dla innych i poprosić ich, by zrobili to samo dla kolejnych osób. Z pozoru proste założenie zaczyna wywoływać ogromny efekt domina. Ten jeden pomysł zapoczątkowany przez chłopca zaczyna tworzyć łańcuszek dobroci, która wpływa na życia wielu in- innych ludzi. Trevor, mimo młodego wieku, zmaga się z wieloma trudnościami. Jego matka walczy z uzależnieniem, ojciec jest nieobecny, a nauczyciel, który zleca projekt, sam nosi bolesne blizny przeszłości, zarówno fizyczne, jak i emocjonalne. To właśnie te skomplikowane relacje i otaczające go poczucie niesprawiedliwości stają się dla Trevora, Trevora impulsem. Chłopiec, patrząc na borykających się z problemami dorosłych, postanawia stworzyć prosty, ale genialny system, który ma potencjał przynosić realną zmianę. Nie tylko w jego własnym otoczeniu, ale i na znacznie większą skalę. Film, wierzcie mi, w naprawdę poruszający sposób pokazuje, jak małe gesty mogą mieć ogromne znaczenie i jak nawet jedna osoba może rozpocząć zmianę na szeroką skalę.
Ten film daje przykład, że każdy z nas ma moc, by zmieniać świat. Niemożliwe? A jednak, czy pamiętasz szkolne łańcuszki? Jeśli zastanawiasz się, czy rzeczywiście masz wpływ na świat, przypomnij sobie czasy szkolnych łańcuszków. Kiedyś pisaliśmy je ręcznie na kartkach papieru. Dziś dzieci przesyłają je sobie na przykład przez e, program WhatsApp. Moje dzieci też. Niedawno moja córka pochwaliła mi się, że jej łańcuszek wrócił do niej po kilku dniach. Była tym zachwycona, zwłaszcza, że było to coś pozytywnego. Czy to dobrze, czy źle? Kto to wie? Właśnie taki prosty mechanizm może być dowodem na to, że masz większy wpływ niż ci się wydaje. Wystarczy czasem nacisnąć jeden przycisk, wykonać jeden telefon, szepnąć dobre słowo, podać rękę, wręczyć banknot, kupić bułkę. Pamiętasz takie sytuacje w swoim życiu, w których ten mały gest rozświetlił czyjąś twarz? Podziel się w komentarzu swoją opowieścią. Mam teraz dla ciebie bardzo proste zadanie. Obejrzyj, podaj dalej i zastanów się nad poniższymi pytaniami. Co poruszyło cię najbardziej w tej historii? Jak możesz wcielić ideę podaj dalej w swoje życie? Które sytuacje w twoim życiu mogłyby być impulsem dobrej zmiany? Wiem, że ten film może nie być dostępny w sieci na platformach streamingowych, ale ja się postarałem i znalazłem go na jednej z platform zakupowych i właśnie kupiłem płytkę D V D. Uważam, że wartościowe filmy warto mieć pod ręką, kiedy trzeba po nie sięgnąć. A poza tym może ta płyta będzie kiedyś właśnie małym gestem życzliwości dla kogoś, kto będzie jej potrzebował, kto będzie potrzebował filmoterapii albo pewnego rodzaju inspiracji. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzu lub pisząc do mnie na adres podcast małpa piotrcygan kropka p l lub nagrywając się na SpeakPipe. Link znajdziesz w opisie odcinka, na przykład na YouTube albo Spotify. A może znasz inne inspirujące firmy, które niosą podobne przesłanie? Czekam na Twoje rekomendacje. Napisz koniecznie je w komentarzu. To, co ja wynoszę z tego filmu, to dobro mnoży się, gdy się nim dzielisz. W tym wypadku od razu na trzy. Wyobraź sobie, że będąc życzliwym nawet dla jednej osoby, możesz wpłynąć na jej stan emocjonalny. Zwyczajnie poczuje się dobrze i będzie zainspirowana do tego, by być dobrym dla innych. Dwa. Każdy z nas ma w sobie moc zmieniania świata. Dwa. Każdy z nas ma w sobie moc zmieniania świata, niezależnie od wieku czy zasobów, w skali, którą na ten moment jest w stanie objąć i na którą jest gotowy. Trzy. Każda zmiana zaczyna się od pierwszego kroku. Nie czekaj na idealny moment, by zacząć działać. Podejmij działanie już teraz. Pośpiesz się. Twoje otoczenie czeka na zmiany. Zajrzyj do jednego z pierwszych odcinków mojego podcastu. Jeśli chcesz zmienić świat, zacznij od siebie. Skup się na tym, na co masz realny wpływ, a masz wpływ na swoje codzienne wybory, decyzje i swoje najbliższe otoczenie. Nawet małe gesty życzliwości mogą zapoczątkować reakcję łańcuchową, podobnie jak w filmie Podaj dalej albo w filmie Efekt motyla, który swoją drogą jest równie poruszający i inspirujący. Nie trzeba wielkich czynów, by wpłynąć na innych. Twoje małe działania mogą wywołać efekt domina, zmieniając życie osób wokół ciebie. Każdy dobry uczynek, każda decyzja o pomocy czy uśmiechu buduje sieć pozytywnych zmian. To ty decydujesz, jaką historię napiszesz wokół siebie. Film Podaj dalej przypomina, że świat potrzebuje więcej życzliwości i wiary w drugiego człowieka. Możesz być iskrą zmiany, nawet jeśli zaczynasz od małych rzeczy. Okres przedświąteczny albo międzyświąteczny pomiędzy Bożym, Bożym Narodzeniem a Nowym Rokiem to doskonały czas, by zastanowić się, jak możesz być lepszy dla siebie i dla innych. Albo po prostu obejrzeć sobie na luzie przyjemny film. Marzenia o lepszym świecie zaczynają się od małych kroków. Dlaczego więc nie zacząć dzisiaj? Podaj dalej ten odcinek podcastu. Podaj dalej dobro i obejrzyj ten niezwykły film. P S. Postscriptum. Koniecznie podziel się swoimi ulubionymi filmami, które Cię inspirują. Pamiętaj o tym. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, poproszę Cię o lajka, komentarz i udostępnienie w mediach społecznościowych. Zachęcam także do pozostawienia komentarza pod odcinkiem w Twojej aplikacji, czy to będzie Spotify, czy YouTube, czy TikTok. Wszystko jedno. Im więcej, tym lepiej. Każdy komentarz, serduszko, like pomoże mi dotrzeć do większego grona słuchaczy. Być może znasz kogoś, komu treść dzisiejszego odcinka pomoże w rozwiązaniu problemu lub wyzwania. Przekaż mu link w prywatnej wiadomości jak najszybciej. Jak zwykle na koniec mam dla Ciebie dobrą wiadomość. To jest pierwszy dzień reszty Twojego życia. Możesz wybrać, co będziesz dzisiaj myślał i co będziesz czuł i co będziesz robił. Na to masz wpływ.
A zasługujesz na znacznie więcej niż myślisz. Już teraz możesz wziąć tę jedną rzecz, którą usłyszałeś w tym odcinku i zastosować w swoim życiu. Mam nadzieję, że spędziłeś ten czas inspirująco i że wiesz już, na co jest czas. Czas na życie marzeń i oglądanie Podaj dalej. Do usłyszenia w następnym odcinku.